I witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj na szybko uprawa, bo już sprzęt są w drodze. Chcieliście testy, będą testy, a ani jednego głosu sprzeciwu nie miałem. Tak więc co innego mi zostało zrobić, tylko co? Trzeba przygotować pole, te sprzęty zaraz przyjadą, no i trzeba się brać za sadzenie ziemniaka, nie? O, tutaj selekcjoner wybiera już o odpowiedni bieg. I tutaj o, już to pyknę, tutaj, czekaj, to chyba na końcu zrobię. Teraz sobie zrobię, no to krótkie i tak, żeby na końcu nie zawijać, tutaj sobie wrócić i to wszystko już zapędzlować. Teraz tak, teraz tutaj jadę. Dobra, z góry, na dół. Kultywator na dół. Jedziemy. Tak. Mam dość napięty grafik, także ogień. Ale gleba strasznie przesuszona. Jak to mówi Bartek, kompleks jałowcowo-sosnowy rusza do akcji. O. Dobra, i tu nawrota. Jedziemy dalej. Ziemia strasznie przesuszona, ale zapowiadają pojutrze deszcze, tak więc idealne warunki do sadzenia ziemniaka. Myślę, że coś z tego będzie. O, ostatni przejazd. Może tak. O, tu tak przejadę. Ale mruczy. Ale chyba wykrakali się ci, co nie lubią tego wydechu. I on się ze wstydu rozpadł. O środku całej grochocze. Także będzie założony inny. Mam tam jeszcze chyba dwa leżą te okrągłe. Tak więc zrobię taki odcineczek, jeśli chcecie, z wymianem wydechu i porównamy sobie każde brzmienie i na którym wydechu najlepiej brzmi. O.
O. O. Pyk. Nawrotka. I jedziemy z powrotem. I pole uprawione. Ten podnośnik to mnie doprowadza do szału. Katastrofa. Ale to nic, to się da. O, to już czuję. A miodzio. On lubi miodu. O, i gotowe. No i witajcie po krótkiej przerwie. Ja już w Ursusiku. I będziemy zwalać maszyny. Chcieliście, to macie. O. Tak więc było zapytanie, czy chcecie testy? Nie było żadnego sprzeciwu, wszyscy na tak. Tak więc są testy. Możliwości są. Tak więc to żaden problem nie jest. Po około 10 centach trzeba rozsunąć. Dobra. O kurde, co tu jest? Dobra. O. Co? Z obu stron trzeba po trochu, nie? O kuźwa. Się przyblokowało coś. O jest. Co jest? O, poszło. Chyba wystarczy, co? Czy jeszcze trochę? O, dobra. No być. O. Ua.
Będzie, co? Mało. No jedna maszyna jest i ją chyba sobie tu odstawię. O. Bo nie będę je przyczepiać co chwilę. O. Dobra. O, gdzieś tu niech stoi. O, jest pięknie. Ciekawe, że siuntka by z nią poszła. Chyba nie. Dobra, teraz dwie widły naraz, muszą być dość blisko. I tu będzie trochę wyższa szkoła, szersza. Bo to trochę więcej waży. Jest troszkę bardziej skomplikowane do zdjęcia, ale też się uda. Musi. O. Dobra. Coś takiego, dobra. Zostawiamy tutaj.
Gorszy problem.
Kurde, jednak ma siłę, co niedźwiedź?
No. Ile ma?
Słucham?
Ile ona waży, to tu masz pan tą tabliczkę znamionową.
Ona? Nie wiem ile waży. Gdzie jest? Tu jest, o.
Ile?
Typ masa weight, czyli tu jest 1312, tylko że ona jest duża, nie?
1300?
I długa. O. Ale dało radę. Także Ursusik daje radę.
Jasne. Czekaj pan chwilę.
Ja nie mogę, ale ja już myślałem, że będzie krucho, bo już zaczęło tańcować, nie? Bo wąsko widły są. Ale ona dobrze wyważona jest. Tutaj jakby jeszcze zwalił, bo parę kilo zawsze też jest na tyle, nie? Tylko do czego te węże?
Myśmy to zrzucić, no.
Ten balkon można było zdjąć, ten tylny też zawsze by lżej było, ale udało się w całości to zdjąć. Dobra, ja czekam na Łukasza i co? I będziemy sadzić.
Będziemy... A czemu macie takie podkiełkowane? Jak wy to posadzicie tu?
Ja nie wiem, bo ogólnie ja chciałem tydzień temu już sadzić, ale strasznie wyrosły, nie? Ja nie chciałem podkiełkowanych mieć. Ja chciałem, żeby tylko miały leciutkie kiełka. A to wyrosło już w ciągu tygodnia takie kła puściło. Co my nagrywamy, ej? Już tam już nie wiem, kogo tam nagramy.
Woła cię, że jajko zniósł dla ciebie. No weź idź, no już trzeci raz cię woła, że jajko zniósł.
Widzicie, z jakimi wariatami trzeba się użerać, nie? Także widzicie, sprzęt dojechał, sprzęt rozładowany, Łukasz dojechał.
Tak, dojechałem. Witam wszystkich.
Dojechał, tak. I będziemy tu już przygotowujemy ciecz roboczą, bo ogólnie tu się do tego daje zaprawę.
Dokładnie.
Ale że zaprawy nie mamy, to damy trochę innych składniczków. I zobaczymy, na ile będą skuteczne, bo będziemy tylko dwie ścieżki tym zasilaczy, dwie ścieżki, dwie rajki, nie? Dwa przejazdy, a dwa przejazdy zostaną wolne. Ale co, reszta będzie w kolejnym odcinku.
Sprawdzimy, jak to się tam...
Jak to się wszystko sprawuje, nie? Czy to w ogóle coś daje? No, tak więc sprzęt spięty. A co, będziemy za chwilę lecieć w pole, nie?
Tak, no a ziemniaczki to już sobie załadujemy tam na miejscu chyba, nie?
Na polu? No nie wiem, czy tutaj załadujemy, no albo to ciągnik się weźmie i tyle, nie?
No możemy. No dobrze.
No, także co, będziemy powoli się z wami żegnać. Taki szybki odcinek. A jeżeli wam się interesuje co więcej, to już w kolejnym odcinku.
Chcesz wody trochę?
Dawaj, bo mi się pić chce. Nie, <laughs> kurde, ośle. Widzisz, z kim się trzeba użerać. W tej Unii to nikt normalnie pracuje. <laughs> Dobra, koniec pitole. <gasps> Co za osioł. Dobra, koniec. Żegnam się, trzymajcie się, cześć.